Tu flesz, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, w Grocie Króla Gór i nie tylko. Piątek, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści i trzydzieści pięć złotych. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Jam Session, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, koncert Romana Wróblewskiego, sobota, godzina dziewiętnasta trzydzieści, wejściówki dwadzieścia pięć złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy, koncerty zespołów Y Brother i Dual Tree, sobota, godzina dwudziesta, wejściówki trzydzieści złotych. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, baśnie muzyczne w Filharmonii, Marysieńka i Krasnoludki, niedziela, godzina dwunasta, bilety trzydzieści i dwadzieścia złotych. Wydarzenia. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy, Dokonało się, wieczór poetycki Jerzego Fryckowskiego, czwartek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Stare Kino, Stary Rynek trzy, Stand-up Aleksandra Radomska i Paulina Potocka, czwartek, godzina dziewiętnasta, wejściówki czterdzieści dziewięć złotych. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka, ulica Jaracza osiemnaście A. Pierwszy pomorski slam poetycki Wolność kocham i rozumiem, solidarni z Ukrainą. Piątek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden, Wykrywacz kłamstw. Piątek, niedziela, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć i czterdzieści złotych. Podkowa Cafe, ulica Starzyńskiego sześć siedem, wieczorek taneczny dla osób pięćdziesiąt plus. Piątek, godzina dwudziesta, wejściówki dziewiętnaście złotych. Ulica Lipowa, Krępa Słupska, inauguracja czwartej edycji Bazarku Natury. Sobota, godzina dziesiąta, wstęp wolny. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa, Sąsiedzi, spektakl dla dzieci. Sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. Instytut Historii Akademii Pomorskiej, ulica Arciszewskiego dwadzieścia dwa A. Mały Grand Game z Akademią Pomorską. Sobota, godzina dwunasta, wstęp wolny. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. sześćdziesiąty pierwszy Międzynarodowy Dzień Teatru. Premiera książki profesora Daniela Kalinowskiego Teatr Kaszubski, Kaszëbsczi Teatr. Sobota, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Teatr Rondo, ulica Niedziałkowskiego sześć. sześćdziesiąty pierwszy Międzynarodowy Dzień Teatru, Pomór Szeptowisko. Grupa Materia Prima. Sobota, godzina dziewiętnasta, bilety dwadzieścia pięć złotych. Cepelin Books, Stary Rynek siedem. Dyskusyjny Klub Książkowy, Georgi Gospodinow, Schron Przeciwczasowy. Wtorek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny.